Nazywam się Natalia Górska, jestem magistrem kosmetologii, specjalistą w klinice SKINMED. Dzisiaj przedstawię Państwu zabieg termoliftingu Zaffiro. Zaffiro jest urządzeniem, które emituje podczerwień. Podgrzewamy włókna kolagenowe, powodując ich natychmiastową przebudowę. Efekty zabiegu widoczne są bezpośrednio po zabiegu. Panie widzą w znacznym stopniu wyprofilowaną linię żuchwy, poprawiony kształt policzków. Efekty też kumulują się, ponieważ działamy pobudzająco na skórę właściwą, więc włókna kolagenowe cały czas są produkowane. Zaffiro jest zabiegiem bardzo przyjemnym, zabiegiem lunchowym, można sobie go wykonać nawet w przerwie w pracy. Bezpośrednio po nim twarz nawet nie jest mocno zaczerwieniona, można wrócić do codziennych czynności.